Poniedziałek, godzina ósma rano, owocowa pasja. Codziennie. Dzisiaj zaczynamy z tematem winogrona. Pojawiają się już pierwsze dojrzałe w tym sezonie winogrona. No i na owocowej pasji jest pierwszy odcinek, więc zaczynamy. Stelaż drewniany. No i zaraz będziemy testować, konsumować. O, jeszcze może zrobimy dodatkowo fasolkę. No i kiście. Winogrono piękne. Puściło, obrodziło. No i wypada spróbować. Przesłodkie. No i winogrono jest uprawą wieloletnią. Pięknie się rozrasta. Ale to nie jest, moi drodzy, wszystko w tym odcinku. Żeby było pełniej, to robimy drugie ujęcie przy drugim winogronie. No i drugie winogrono na starym trzepaku. No i też bardzo ładnie w tym sezonie obrodziło. Tutaj są dojrzałe winogrona, więc się robią czerwone. Ale na liściach dwunastego dzisiaj albo trzynastego września. No nie, nie wygląda pięknie. Ale wiemy, że teraz idzie energia w owoce, w kiście. Zabezpieczenia przed kurami. O, nie łapie ostrości chyba, panie. Cienki bambusik, który fasolka pięknie tutaj obrosła. Sznureczek. Wspaniała robota. Pięknie. I łatwy, przyjemny zbiór. Dwie takie ściany z fasolką. Podchodzimy i sobie szukamy. Kilka minutek z poniedziałku. Jutro widzimy się o ósmej rano. No i rozpoczniemy od maliny białej. Więc pozdrawiam. Cześć.